InCredibles, InCredibles, mission driven startups.
Witam Państwa niezwykle uprzejmie. Jarosław Sroka, gospodarz Firmamentu, Paweł Sołtys, jego wydawca oraz realizujący nas Maciej Golczyński. A będziemy rozmawiać o tym, jak zrobić coś z niczego, czyli jak sprzedać coś, czego jeszcze nie wyprodukowano, coś, co trudno opisać, czyli i ta metafora będzie patronom Radia trzysta pięćdziesiąt siedem pewnie szczególnie bliska, jak zrobić, by z mogło być nic płynnie przejść do a jest wszystko. I warto się było tutaj pogimnastykować, żeby zobaczyć ten promienny uśmiech naszego wydawcy. A główkować będziemy w gronie wyjątkowych praktyków. Diana Koziarska, współzałożycielka SMOK Ventures,
Witam serdecznie.
bajkowo i inwestycyjnie się zanosi. Przemysław Pączek, prezes Nevomo.
Witam, dzień dobry.
Grycy, jak to mówią, Przemku, u ciebie w Crans-Montana, prawda? Jesteś w Szwajcarii teraz.
Tak, tak, od kilku tygodni, tak.
No i zaraz nam wyjaśnisz, czy dlatego w Szwajcarii, bo w Polsce już nikt nie był zainteresowany twoim pomysłem, ale będziesz musiał bronić tego, dlaczego tam i dlaczego e, pociąg szybkich prędkości. Jakub Świerk, założyciel eDrop. E, Jakub, tylko bez lania wody. Witamy cię serdecznie.
Witam.
Diana, jak odróżnić piczujących szarlatanów od przyszłych geniuszy?
To jest dobre pytanie. Wiesz co, inwestując na wczesnym etapie, to jakby to, to, czym my się zajmujemy, czyli jakby inwestujemy w momencie, gdy często produkt jeszcze nie istnieje i nie masz jakby jak zobaczyć, czy to działa, czy to nie działa, czy umieją, czy zespół umie stworzyć technologię. Głównie to wszystko opiera się na reputacji. To środowisko przedsiębiorcze jest dosyć ograniczone w skali, bym powiedziała, w Polsce. I zazwyczaj, gdy zaczynasz y, działać w nim, pokazywać się, angażować się w nim, tak jak Kuba mówił, że chodził na te wszystkie wydarzenia, konkursy i tak dalej, zaczynasz budować swoją reputację w tym środowisku. I w tym momencie, poznając wielu ludzi, potencjalny inwestor również będzie robić to samo, czyli będzie sprawdzać twoją reputację, sprawdzać, czy umiesz dowieść to, co, to o czym mówisz.
No ale jeżeli to jest ten pierwszy projekt w życiu i pojawia się przed tobą taki sympatyczny, uśmiechnięty, pogodny Kuba i mówi, że on o tym laniu wody, że on o tej aplikacji, o tych nakrętkach na te krany, to jakieś kryteria musisz przyjąć oceny tego, co on mówi. I jakie to są kryteria?
Mhm. Tak, w momencie, gdy zastanawiam się, czy zainwestować w potencjalny projekt, wychodzę z założenia, że jedna z dwóch rzeczy musi być zweryfikowana. Albo, albo produkt, albo zespół. Zweryfikowany zespół to już jest seryjny przedsiębiorca, który już coś osiągnął. Jeżeli to nie jest jakby zweryfikowany zespół, czyli to jest tak zwany początkujący przedsiębiorca, to potrzebna jest jakaś weryfikacja produktu. Jednak po, po, potrzebne jest pokazanie, że technologicznie ma to sens. Wtedy rzeczywiście za, trzeba się zagłębiać w szczegóły, trzeba rozmawiać z ekspertami branżowymi i tak dalej.
Ale też można zweryfikować zespół poprzez ich poprzednie działania. Zazwyczaj nie zaczynamy od pustej kartki, zazwyczaj mamy coś za sobą, mamy jakąś poprzednią historię, jakichś pracodawców, osoby, z którymi współpracowaliśmy, więc to wszystko, jakby cała nasza historia życia tak naprawdę tworzy naszą weryfikację.
Jakub, co sprawiło, że twoją historię kupiono i wygrałeś istotny, prestiżowy konkurs i prawie, że poleciałeś do Stanów Zjednoczonych, do NASA, żeby ten projekt rozwijać?
Tak, prawie to, to rzeczywiście oddaje sytuację, która, która się wydarzyła. Niestety pandemia pogrzeżowała plany i akceleracja w NASA nie doszła do skutku, przynajmniej na razie. Natomiast wracając do pytania, co sprawiło? Myślę, że ponieważ mówimy tutaj o sprzedawaniu projektu, produktu, którego nie ma, czyli tutaj nawiązując do mojej przedmówczyni, ciężko zweryfikować ten produkt. No można ewentualnie po jakimś tam M V P próbować zobaczyć, jak to ewentualnie będzie wyglądało. Natomiast w tym wypadku przechodzimy do, do faktoru drugiego, czyli zespołu i wydaje mi się, że, że na takim etapie przede wszystkim sprzedają się właśnie ludzie i, i to, co mogą sobą przekazać, pokazać. Zespół, ludzie, człowiek, który pitchuje ten projekt. Myślę, że to też w moim, w moim wypadku chyba to było też pewnym...
A do ilu drzwi musiałeś zapukać, żeby w końcu cię poważnie potraktowano z tym pomysłem i powiedziano: Kuba, damy ci szansę?
Powiem szczerze, że mm, nie pamiętam konkretnej liczby, natomiast rzeczywiście kilka takich eventów wcześniej, na kilku eventach wcześniej pokazywaliśmy się z tą ideą. Ta idea też trochę ewaluowała, więc to też jest pewien proces taki, który pozwala zwalidować na pewnym etapie. Zwykle to tak też jest, że, że oryginalna idea potem ewaluuje, prawda, że mamy jakiś feedback. Właśnie mamy tych ludzi, którzy patrzą na to w krzywo, tak jak rozmawialiśmy wcześniej i pukają się w czoło.
Ja, ja się uśmiecham szeroko, bo mamy walidację, M V P, yy, mamy tyle pojęć, które profesor Mrówka za chwilę będzie musiał rozszyfrować naszym słuchaczom, ale brnijmy dalej, proszę bardzo.
Świetnie, więc właśnie walidacja, czyli tak naprawdę zderzenie projektu, idei projektu z, z realiami, prawda, czyli właśnie z inwestorami, z ludźmi, w ogóle z odbiorcami. Ten sprawia, że ten projekt za każdym razem ewaluuje, jeżeli nie projekt, to przynajmniej sam sposób, sposób pitchowania czy przedstawiania tego tak, żeby właśnie trafić. Najczęstszym, najczęstszym, najczęstszym problemem, jaki ja widziałem na takich eventach, to jest to, że właśnie ludzie zaczynają, często są to na przykład techniczni founderzy, którzy zaczynają właśnie projekt opisywać czy pitchować mocno technicznie i, i mało kto w ogóle wie, potrafi sobie to wyobrazić, jak to będzie w przyszłości wyglądało, czy to w ogóle można jakoś skomercjalizować, czy coś, coś z tego będzie, prawda? A tutaj zgadzam się z tym, co powiedział na wstępie Przemek, że to najlepiej jest dojść do takiego etapu, kiedy potrafimy właśnie wytłumaczyć całą ideę dziecku, co, co też nie jest łatwe na początku.
No Przemku, jeżeli pozwolisz, do ciebie kolejne pytanie, bo e, będziemy tłumaczyć jak dzieciom, ale jak tłumaczyć dzieciom, że trzeba zmodernizować infrastrukturę <laughs> kolejową europejską, wydać dziesiątki miliardów euro pewnie na to, żeby wasz pomysł wdrożyć w życie.
Kolej, z której korzystamy obecnie, ma sto dziewięćdziesiąt lat i nie da się jej scyfryzować, zdigitalizować, bo jest to stalowe koło na stalowej szynie, co generuje gigantyczną ilość problemów operacyjnych, dlatego jak popatrzymy na mapę um, Google w trybie takim terenowym, to widzimy samochód za samochodem na autostradzie i pociąg jadący kilka kilometrów za kolejnym pociągiem na linii kolejowej. I co, to, co trzeba zrobić, to wprowadzić cyfrowy, elastyczny sposób, nowy, nowy rodzaj napędu i to jest silnik liniowy, czyli napęd elektromagnetyczny zamiast napędu kołowego e, i nowy, bezstykowy sposób kontaktu, czyli lewitację magnetyczną. I tak to nie powinno wyglądać, jak teraz to zrobiłem, bo to było bardzo długie i skomplikowane.
Bo my tu wszyscy mamy teraz wielkie oczy, czyli to nie jest, Przemek, tak, że wprowadzić samochody na tory, a pociągi na autostrady i wtedy rozwiążemy problem.
Nie, nie, ale sprawić, żebyśmy e, przestali e, używać prawie dwustuletniego sposobu napędu pociągów, tylko wprowadzili nowszy, bardziej elastyczny i taki, którym można sterować cyfrowo.
Brzmi bardzo ambitnie, zaraz do tego wrócimy. A teraz wykład profesora Mrówki z S G H.
Dziś chciałbym zacząć od truizmu. Sprzedawanie produktu, usługi, która jeszcze nie istnieje, jest bardzo trudne. I właśnie dlatego trzeba od początku podjąć takie działania, które sprawią szybkie wrażenie, że produkt, usługa istnieje materialnie. Kontynuując jednak nieco bardziej poważnie. Punktem wyjścia zawsze musi być dostrzeżenie realnej potrzeby i luki w jej zaspokojeniu. To wymaga natomiast dogłębnej znajomości rynku, w którym się poruszamy, zrozumienia zachowań potencjalnych klientów, trendów dziejących się w otoczeniu, przewag, ale i ograniczeń potencjalnych konkurentów lub producentów dóbr substytucyjnych. Często padają komentarze, że wielcy innowatorzy swoich czasów, tacy jak Henry Ford czy Steve Jobs, byli przeciwnikami formalnych badań rynku. Tylko że oni byli doskonałymi obserwatorami i dostrzegali luki w zaspokojeniu potrzeb, zanim ktokolwiek inny te luki zauważył. Znajomość rynku nie bierze się z przypadku, bierze się z analizy rzeczywiście sytuacji, jest wynikiem analizy stanu wiedzy, jest wynikiem dogłębnej obserwacji, ale i ciekawości. A to efekt odrobionej przez przyszłych wizjonerów pracy domowej. Wróćmy jednak do wyjściowej idei wykreowania czegoś imitującego przynajmniej materialny produkt, usługę. Myślenie takie ma swoją tradycję także w bardziej standardowych biznesach. Zanim powstanie nowy model samochodu, powstaje jego szkic, a potem prototyp. Zanim powstanie osiedle mieszkaniowe, Możemy oglądać plany tego osiedla mieszkaniowego, wizualizację, przekucie założeń koncepcyjnych w konkretne spodziewane efekty, wskaźniki, także finansowe. To także mówił Steve Jobs, ludzie nie wiedzą, czego chcą, dopóki im tego nie pokażesz. A następny etap to tak zwane M V P, czyli Minimum Viable Product, czyli pierwsza niedoskonała wersja produktu, która będzie demonstrowała główną wartość klientowi, ale będzie też pozwalała na zebranie realnej informacji zwrotnej i jego doskonalenie na podstawie doświadczeń klientów w kolejnych pętlach iteracyjnych. Ale wtedy już produkt, usługa rzeczywiście istnieje, istnieje materialnie, więc jest zdecydowanie łatwiej.
Radio trzy pięć siedem.
Tymczasem mamy pytanie od naszego słuchacza, w jaki sposób można by dotrzeć do pacjentów i klientów i założyć własną działalność polegającą na otwarciu własnego gabinetu masażu. Pan Dawid z Katowic. Diana.
Panie Dawidzie, to od czego bym zaczęła, to od stworzenia profili w mediach społecznościowych, przedstawiających profil masażu, jakie są oferowane usługi. Można też bardzo łatwo dla osób nietechnicznych stworzyć stronę internetową. Jest bardzo dużo gotowych w internecie szablonów stron internetowych. Można użyć taki szablon, też przedstawić zespół usługi, pro, zacząć to promować i za pomocą reklam w internecie, Google Adsy, reklamy na Facebooku, wrzucić trochę na reklamę i po, i po prostu ustawić odpowiednią grupę odbiorców, żeby, żeby oni to zaczęli widzieć. Można też użyć pośredników, jeśli chodzi o to, o to, jak rozliczać na początku biznes. Bo wiadomo, że nie każdy chce od razu się bawić, żeby współpracować z, z księgowością, wystawienie faktur. Nie każdy od razu musi być od tego specjalistą, więc są takie sieci jak e, akademickie inkubatory przedsiębiorczości, gdzie można iść, żeby też wsparli w tej takiej stronie biznesowej, bardziej takiej przyziemnej, żeby to wszystko rozliczyć po prostu.
Śpiewająca odpowiedź. Dziękuję. Sam rozważę. Panie Dawidzie, uwaga, konkurencja będzie rosnąć. Przypominam wszystkim o kontakcie z nami firmament małpa radio trzy pięć siedem kropka p l. Szanowni Państwo, e, zapowiadamy jeszcze podcast. Przypominamy, że na platformie Twoje trzysta pięćdziesiąt siedem znajdziecie Państwo również tę naszą rozmowę, której będzie można słuchać w nieskończoność. Kolejne spotkanie już za dwa tygodnie. Wrócimy do wątku, który pojawił się nieoczekiwanie w jednym z ostatnich naszych programów, czyli relacji damsko-męskich w biznesie. Szanowni Państwo, dziękuję w imieniu Macieja Golczyńskiego, Pawła Sołtysa, Jarosław Sroka. Do usłyszenia.
InCredibles, InCredibles, mission driven startups.